Czy żeby zostać mistrzem Polski, trzeba mieć w składzie mistrza świata? Dzisiaj to pytanie zadają sobie wszyscy fani Stali Gorzów. Ja nazywam się Marcin Matuszak i dzisiaj przeanalizujemy zmiany w sezonie 2023 w EBUT.PL Stal Gorzów. W Gorzowie nie doszło do zbyt wielu zmian, jednak te, które zaszły, są dosyć znaczące. Ze Startu Gniezno do zespołu dołączył Oskar Fajfer, którego żółto-niebiescy zakontraktowali zaraz po tym, jak przejście ze Stali do Motoru ogłosił Bartosz Zmarzlik. Oskar Fajfer wraca na tory Ekstraligi, na których ścigał się w latach 2013-2015. Zdobył wtedy w 183 biegach 197 punktów i 35 bonusów. I na pewno w tym sezonie te statystyki będzie chciał mocno poprawić. Wychowanek Startu Gniezno przeszedł do Stali Gorzów, jak sam mówi, ze względu na najkorzystniejszą ofertę oraz warunki na torze, jakie panują w Gorzowie. Czy uda mu się wejść w buty Bartka Zmarzlika? To się okaże. Jak wiadomo, największym wydarzeniem na rynku transferowym jest odejście wychowanka Stali Gorzów. Mowa tu oczywiście o Bartoszu Zmarzliku. Trzykrotny mistrz świata w nowym sezonie reprezentować będzie barwy Motoru Lublin. Zmarzlik po 11 latach w Gorzowie Wielkopolskim żegna się ze Stalą. Jak myślicie, brak tego zawodnika w talii Stanisława Chomskiego to tylko strata kilkunastu punktów meczowych, czy coś więcej?
Nie jest za małego luzu? No, za mało, bo puściłeś klatkę, to się ruszyło, dopiero zaczęło się kręcić. A po trasie nabiera prędkości, nie?
Przecież duży luz miałeś mieć.
Musisz wziąć pod uwagę, że wiesz, że masz małą zębatkę i że bardziej energia cała w sprzęgło i podpala lekko na pewno.
Nie od dziś wiadomo, że żaden zawodnik nie wnosi tyle informacji torowych co Bartek. Dlatego w mojej ocenie brak mistrza to wyrwa w stali nie do zastąpienia.
Wszystko możemy, nic nie musimy.
Dobra, próba toru to ja wyznaczę.
Tak jest.
Bartek i Martin.
Buongiorno, zaimponowałeś mi.
<laughs> Kiedyś muszę, chociaż ostatni ten.
Stal Gorzów będzie zatem opierała swój skład na trzech liderach: Szymonie Woźniaku, Andersie Thomsenie i Martinie Vaculiku. Ale zaraz, zaraz, czy ta trójka nie jest ostatnio dosyć pechowa? W przypadku tego ostatniego, gdyby nie defekt w decydującym starciu o drużynowe Mistrzostwo Polski, to walka o tytuł trwałaby do ostatniego okrążenia. Cała trójka dzięki swojemu ofensywnemu stylowi często pakuje się w kłopoty i zapoznaje się z nawierzchnią toru. Co zatem powinien zrobić gorzowski klub, by odczarować złą passę? W tym sezonie ciężko odpowiedzieć, czy podopieczni Stanisława Chomskiego będą walczyć o medale, czy o utrzymanie się. Jak myślicie, jak wypadnie w tym roku ich rywalizacja? Na którym skończą miejscu? Dajcie znać w komentarzach, a ja zapraszam Was do lajkowania i subskrybowania, bo już niedługo pojawią się kolejne analizy.